Tego spektaklu, tego scenariusza była Maria Konopnicka. Dzieci spośród wielości różnych baśni wybrały właśnie tę oto baśń. Także zapraszamy serdecznie.
Cóż mi po tym zbożu, albo po tych lasach, wielkich stadach, kiedy ja to muszę wszystko do moich sąsiadów wywozić na złoto, bo go u mnie nie ma. Gdybym je miał, to mój biedny lud byłby bardzo bogaty, nie musieliby chodzić w łachmanach i ubogich strojach. Abym tylko złoto miał! Abym tylko złoto miał!
Witam szanownego króla. Mam wspaniały towar.
Na nic mi wasze towary, nie tylko jednej rzeczy potrzeba.
A czego, czego, królu?
Potrzeba mi złota. Gdybym je miał, to mój biedny lud byłby bogaty.
Panie, królu, mam ci ja takie siemię w mieszku, co jak się go wiosną posieje w polu, to złoto się z niego urodzi.
Jestem trochę zdziwiony, że takie ziarno jest na świecie, z którego złoto wyrasta. Masz za to piękny sygnet, a ja lecę i tą nowiną podzielę się w zamku.
To ja też idę. Do widzenia, królu.
Służbo, służbo, moi poddani! Księżniczko, mam dla was nowinę.
Jaką nowinę, ojcze?
Ja też jestem ciekawy. Otóż posłuchajcie mnie. Mam ja ziarno, z którego złoto wyrasta. Szybko, trzeba je posiać, a ja codziennie będę moje pole obserwował. Chodźcie, bierzemy się do pracy. Za kilka dni przyjadę obejrzeć moje pole.
Jak to słońce mocno grzeje. Zasialiśmy całe pole. Chodźcie, wracamy do domu.
Już minęło 2 tygodnie, król zaraz przyjedzie, a na polu jest dołodnie, nie będziemy w biedzie. Starczy złota dla każdego, zobaczycie sami, czy się jednak tak okaże, będziecie świadkami.
Bardzo serdecznie zapraszam na kolejne przedstawienie. Tym razem jest to specjalny program przygotowany specjalnie dla mam. Zapraszam.
Dziękuję ci, mamo, za wczoraj i dziś, za twe pieszczoty pełne ręce spracowane, za przyszłe i przeszłe dni, za złoty uśmiech i srebrne sny.
Odkąd pamięć pamięta, zawsze ze mną jest ona. Łagodna, uśmiechnięta, nad łóżeczkiem schylona. Uczy mnie, tutaj mieszkasz, czasem na rękach niesie. Kiedy się kręta ścieżka wydłuża w gęstym lesie. I mówi z dziwną miną, znowu minęła wiosna. Tak mi rośniesz, mój synu, jak śpiewająca sosna. Bo dla niej wszystko śpiewa, i ptak, i las, i woda. Jej serce świat ogrzewa, zimą, gdy rzeki w lodach. Wszystko bym zrobił dla niej, kiedyś, gdy już dorosnę. Zamienię jej mieszkanie w jedną kwitnącą wiosnę.
Gdy noc zabierze szczęścia dzień, ja wiem, bez słów zrozumiesz mnie. Zrozumiesz. Usłyszysz każdą moją myśl. Bez ciebie życie traci sens. Ja wiem, ty to rozumiesz, że kiedy robię źle, do swojego błędu tak trudno przyznać się, a tak bym chciał. Mamo, ty wiesz, jak przykro jest.
Twe smutne widzieć oczy, żałuję każdej łzy.
Kto się o nas troszczy, najczulej patrzy na nas, kto od złych przygód strzeże, nasza kochana mama.
Uczyła pierwszych kroków, pierwszych słów nas uczyła, każdą łzę nam otarła, mamusia nasza miła.
Jak ci się odwdzięczymy za wszystko, droga mamo, będziemy się starali kochać ciebie tak samo.
Myślą w przyszłość wybiegam i zaczynam marzyć, że zastępuję Cię w pracy, gdy tylko dorosnę. Lecz dzisiaj za Twe trudy, troski, poświęcenie, za Twą miłość matczyną, nigdy nie zachwianą, mogę tylko Twą szyję otoczyć ramieniem i szepnąć Ci do ucha. Dziękuję Ci, mamo. Mogę zerwać na łące garść pierwiosnków młodych i życząc Ci żarliwie spełnienia Twych marzeń, serce niby dojrzałą czerwoną jagodę wraz z kwiatami polnymi ofiarować Tobie.
Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co gotowałaś, jest hetman kochana, kochana, mama zaduma, mama zaduma na cały dzień. Błądzi myślami daleko, codziennie przykłada mleko. Na łące zrywa kwiaty, sól sypie do herbaty.